Ja pierdolę. Kurwa, palę nie. Tyle czasu, kurwa, zbierać jebane materiały, tylko po
Dobra, bez tyrtolenia. Ogłaszam Ask Me, czyli film, w którym odpowiem na pytania związane z moim kanałem i co dalej będzie. Możecie zadawać pytania pod filmem lub na priv na Discordzie. I uwaga, nie będę odpowiadać na pytania związane z Q&A, bo w przeciwnym razie będę usuwać komy lub nie odpowiem. Ask Me będzie w piątek. O, i macie tutaj mały film, który stworzyłem w 2019 roku.
1、2、3、はい。
Kurwa, mówię to.
No, w końcu!
Kurwa!
Nie wejdzie?
On pasuje, żeby
Trzeba młotkiem do.
Ej, gdzie masz mufę? Powiedz mi, gdzie masz przy kolanku mufę?
Odwróć to kolanko! Nie kręć nim, tylko mufą do ciebie!
Kurwa!
Odwróć się 180 stopni.
Tak, kurwa!
Na sieci!
Pokaż to kolano do góry. No, dobrze. Dawaj.
Tak!
Tak, tak.
Odwrotnie się obróć całe!
Ja go
Kurwa!
A tym bez tego kołnisza, kołnisz do ciebie.
Ty! Pokaż kolanko! Pokaż kolanko! Ty! Pokaż kolanko!
Obróć się
Pokaż to! Pokaż to!
Obróć się
Pokaż to kolanko, Mać!
Kurwa!
Bo trzeba już do domu jechać.
Tak, widzisz, gdzie masz mufę, gdzie wkładasz?
Obróć się to!
1、2、3。
Tak, kurwa!
Remember that name.